No, cześć serduszka. No, witam was. No tutaj nie ponownie, bo ponownie, ale nagrywam wysokości drugi raz ten filmik, dlatego pierwszy raz was witam. No, buźka, buźka. No teraz opowiem właśnie o serotoninie. Serotonina właśnie jest siódmym co wielkości neuroprzekaźnikiem po testosteronie i wysokości za podziw świata odpowiada. No tutaj w szczególności wysokości za tolerowanie siebie, innych i bystrości Boże, za tolerowanie Kościoła Świętego. Czułości właśnie też i przestrzeni, że dusza to jest wysokości atom i wszyściutko, no za to właśnie ten, za naturalizm właśnie takich spostrzeżeń i ptaszka, i kwiatka, i wszystkiego. No to wiadomo, że to Boże wysokości wszystko, serca są miłości, wysokości dzieciaczki, zwierzaczki. No, buźka, buźka i tam jest wróbelek, o tak. <clears throat> No. No ale tutaj już opowiadam dalej. Przyjemności, czyli relaksik. No jak jest brak, schodzi właśnie 6200 bystrości serotonina właśnie ilości neuroprzekaźników, to bystrości, no i jako grzech jest lecynka 1, 2, 3, 3 w receptorkach. Co nie jest wtedy automatycznie wybijana lecynka no, największej ilości bystrości B1, wiecie? I ona jest no, relaksikiem, że neuroprzekaźnik szybciutko przechodzi przez bystrości ten, najszybciej bystrości ten przez receptor, co nie? Ale jak tutaj jest to zawahanie wysokości, no to po prostu następuje też i później lecynka już w grzechu ciężkim B4, co nie? I narasta wysokości, że jest hamowanie neuroprzekaźnictwa. No, sile przekazu i takiej ciągłości i wszystkiego czasu się reakcji i to też do takiego dodatkowego, co czuciem jest wysokości też noradrenalina dodatkowo. A to jest opieki do mojej rodziny, neuroprzekaźnik. A tutaj przyjemności, szczęścia moje najmilsze, tu przyjemności, no jest przepisanie na B4 właśnie wtedy no, ten i zapisuje się na właśnie wynagradzanie.
Albo nalej mi tylko mleka.
Tu jest no
Masz rozpuszczalną?
cześć, witam. Sobie teraz filmiczek nagrywam, wiesz?
To nalej mi mleko.
No. Posłuchaj o wynagradzaniu. Ale akurat serotoniny. No to obumiera właśnie mitochondria bystrości i spalania właśnie ten. Jest jedna z 7 mitochondrii. Tak jak wymieniłem tam niżej bystrości. Pierwsza jest za 2 cukry, glutaminian za gabę, za hetero i lesbijkę, glutaminian bystrości za ten hetero, dziewczynę i geja.
Później mi dasz.
A tak wspólnie to bi, bystrości jak tam się stwierdzą ilościowo. Później jest bystrość acetylina tolerowania, później jest dopamina mowy, później noradrenalina, opieki domu i rodziny, później jest właśnie tolerowania siebie, innych i bystrości, i przyjemności też i Kościoła Świętego.
A później jest wysokości testosteron. To wszystko według przeżyć i dojności właśnie dzieje. Tak to wygląda. Plus strzałeczka, plusik, minusik. Jako też i ojcostwo chrzestne waci też i opieki takiej ode mnie sprawiedliwości wysokości czynów życia. No, wsparciem siebie serca jestem. <clears throat> No, a buźka, dalej, co tu jeszcze, no, umiera ta spalania właśnie białka, właśnie mitochondria. I jak nie ma białeczka, to nie ma, no, to są jeszcze inne zastępcze mitochondria, no, ale to już się białeczko spala nie na NH2, w zasadzie co jest potrzebne, bo w tej samej komórce właśnie było budulcem właśnie białka, ale tak, na rybosomie, ale przyjemności, no, i było po prostu przekształcenie dla organizmu w sensie z pozyskania ciebie. No, jest spalane gdzieś indziej w innej mitochondrii i tam tych czterech sportu, nawet jakby w zasadzie to zależy już od ułomności komórki, ale tamte odejmują się najpierw sportu, tak samo w zależności 3 tu, a jedna tamta gdzieś się odejmie. A przyjemności, no, tu nie, może nie było tam, ale dobrze, to tyle, tam coś chciałem dopowiedzieć co otoczenia, ale no okej. No nie słychać, bo jest oddźwięk wysokości komórki, że tylko jeden ton najbliższy jest słyszane. <clears throat> To przestrzenie 3, 3, 3 się tak, w takich tych się objawiają przestrzeni, no, skośnościach. No ale to tam już fizyki, dobra. No. No i dobrze, to dopowiadam. Więc przyjemności, no tutaj ten i się spala na przykład już na mączniak, NH się spala, na mączniak się spala właśnie to białko, na NH się spala z pozostałością tak na inne części też, ale ten, bo jedynie właśnie w przyjemności białku i przyjmowaniu właśnie ten przez organizm, w szczególności wysokości NH2 właśnie, to jest właśnie białko, ze spalaniem białka. A tak właśnie spala się na NH, też tam na częściowo w zależności na której wysokości na NH2, ale wtedy więcej NH, co się idzie do mitochondrii wysokości spalania i jest przepisywane w DNA mitochondrialnym wysokości, no, na wysokości raka. Czyli na przykład na pierwszej okładzinie wysokości jest wodór wysokości mitochondrii, na drugiej jest wysokości ten, no, mitochondrii jest tlen. Tu się przepisuje wysokości tlen zamienia się z wodorem, a wodór z tlenem. No i później cukier się spala na przykład nie na CO2, tylko na OC2. OC2. Tak to wygląda. No. A przyjemności dalszych, moje kochane dni, no, przeżyć, to po zastanowieniu się, bo to tak leci, co tam jeszcze dalszy ciąg opowieści, jak ująć Zacznę dalszego, no dobra, to tam i amoniaku jest więcej właśnie w organizmie, od razu tak samo braku z alkoholu węgla, to nie jest właśnie, tu jest, no, jak się to mówi, <clears throat> żyłek bystrości,
Pobranie krwi.
no w ciśnieniu, no dobra, jest bystrości ciśnienie krwi charakterystyką zmienione bystrości potencjałów właśnie i tam magnetyzmu grawitacji i bystrości to wszystko jest poniżej przepony, się odkłada właśnie amoniak bystrości, czyli mączniak bystrości, kwas mlekowy bystrości, czyli kwas mlekowy też i też same enzymki, bo to są enzymki właśnie tam w siateczce plazmatycznej, fosfor, tlen, kwas fosforowy, czyli fosfor, tlen i bystrości i wodór, no, na który w siateczce plazmatycznej się odkładają, uiszczają, co ma produkować, później się tam produkują i oddalają się od bystrości ten jako aparat Golgiego, co tam bystrości i w cile też aparat Golgiego bystrości, to są liposomy, co też i eliminują różne toksyny, przemieniają bystrości i nie mam.
Skoro masz może sprawdzać krwaki?
I wydalają bystrości i z organizmu później też tu zazwyczaj bystrości jest wydalanie też i bystrości do układu limfatycznego, ale i do krwiobiegu, bo to tam są współczulne układziki właśnie i tak to wygląda. <clears throat> No. Gdzie niegdzie co jest połączone, co i tam setnem bystrości układ limfatyczny z krwionośnym. No. A przyjemności tutaj dlaczego, a produkcja bystrości w siateczce śródplazmatycznej, jakiejś bystrości i związków, tak jak na przykład w tych, no, w komórkach bystrości tych, no, glejowych, neuroprzekaźniki się produkują w możności też, tak? Ale co tak w szczególności tutaj, w jakiej związek? Fenyloalanin, no dobra, ale w neuroprzekaźniki też przede wszystkim na bystrości rybosomy się produkują, a przyjemności właśnie tutaj, no właśnie, ale rybosomie te, w siateczce plazmatycznej właśnie. No, siły właśnie też tych samych właśnie tych enzymków bystrości, co drugi rząd są 7 rzędów neuroprzekaźników, po 7 bystrości świadczenia się, ostatniości jest wolny, co tam trzeci stanowi już właśnie te enzymki bystrości, drugi produkcja bystrości tutaj, A tutaj pierwszy bystrości świadczenia samej komórki, właśnie jakiś taki bogactw właśnie ilości i wszystkiego według właśnie też i tak ten. No, to tak wygląda. A czwarty bystrości, to tam teraz nie chcę wspominać. No dobra. No bo tutaj też i po dwa rzędy też tam stanowi. A dobra, no to tak mniej więcej. No, a tu bystrości właśnie brakuje przyjemności właśnie tego białeczka, czyli białko tam nie jest właśnie, ale to produkowane właśnie na bystrości siateczce pryzmatycznej właśnie tu do góry, a na przykład właśnie w bystrości w komórkach, gdzie jest fenyloalanina, a właśnie w trzustkowej bystrości już w środeczku właśnie jest produkowana, w środeczku jest produkowana, a w środeczku przyjemności, relaksik, moje kochane skarby, jak jest produkowana fenyloalanina, to tak samo bystrości bez białka zostaje właśnie jako fenyloalanina, jako glikogen jedynie, bo tak jest rozdzielana, dołączane jest jeszcze bystrości glikogenu, jest bystrości no, 1 na 10 bystrości w tych no, glikogenu, ale razem bystrości z NH2. No tutaj jest taka różnica. NH2 bystrości nie pobiera cukru. Nie pobiera cukru, wiecie, co bystrości, no tutaj w tym jest trochę inna proporcja, nie odwrotnie, tylko na przykład na 3 bystrości NH2 jest fenyloalaniny, raczej fenyloalaniny razem właśnie z białkiem właśnie ten, z białkiem dołączonym. Są 3, a na bystrości 7 bystrości jest sama czysta fenyloalanina. No. <clears throat> Tak to wygląda. Insulina to całkiem inny związek chemiczny. No, a właśnie fenyloalanina wybiera cukier właśnie z organizmu, czyli jak jem lizaczka, to z normalnym wysokości poziomem cukru to jestem wyższy, wiecie? No, a jak tu wybierze mi ten cukier, no to idzie wysokość fenyloalanina właśnie 300 wysokości 300, no, 300 idzie bystrości na podtrzymanie właśnie tarczycy, trójtyroksyny, wiecie, bo tam w tarczycy jest hormon trójtyroksyna, tyrozyna, tyroksyna, tyrozyna i kalcytonina. No a jak właśnie brakuje trójtyrozyny bystrości, no czyli właśnie przy przyjemności właśnie jest cukier wybrany z organizmu przez NH i z tego, i z glikogenu, ten z azotem idzie bystrości, z azotem już idzie tam na tamte zachadzanie, na tamte wjechał. Tu jest właśnie stabilizacja 3 na 7 bystrości, tu fenyloalaniny 7 fenyloalaniny plus bystrości ten azotek bystrości z azotkiem NH2, co nie wybiera cukru, to idzie na trójtyroksynę. No a jak brakuje, to i się z tego rozwija z tego fenyloalaniny plus azotek bystrości z dwoma wodorami, rozwija się trójtyroksyna. Jak brakuje jej, to jest mniej siarki w umyśle.
Chwilę, chwilę. Jest więcej siarki w umyśle, bo ona reguluje ilość właśnie siarki w umyśle. No to wtedy się no to pogogliłem, co powoduje wysokie jak niezałatwiony problem, jest tam jakieś więcej kortyzolu, co kortyzol bije znowu na nadnercze wysokości, na zmniejszenie się drugiego hormonu wysokości, za dużo trójtroksyny, kortyzolu, to się zmniejsza znowu fragment.